Co gdyby Ukraina upadła, część druga. Litwa, Łotwa i Estonia już są w dupie, pomimo że tego nie wiedzą. Moja armia już się kieruje na pozycję, by zaatakować błahahaha.
Muszę pobudzić moją gospodarkę, bo zaczynam mniej zarabiać, przez tego Ruska ceny poszły tak w górę, że aż głowa boli. O, ktoś dzwoni, halo?
Siema Polak, tu Litwa, mam poważny problem. Rusek wysłał mi Łotwie i Estonii ultimatum, że jeżeli nie oddamy się w ręce Rosji, to znikniemy z powierzchni ziemi. Boimy się, że lada chwila i nas zaatakuje.
Witaj Litwo, ten popapraniec zapomniał chyba, że jesteście członkami NATO, powiadomię o tej sytuacji Zachód, a w tym czasie wyślę do was kilka jednostek na granicę i trochę sprzętu, byście byli przygotowani na odparcie ataku, zanim główne siły NATO będą kierować się na granicę z Rosją.
Dziękujemy ci Polsko, oby nie było za późno.
Dobra, czas zająć się krajami bałtyckimi, Litwo, Łotwo i Estonio do mnie.
Błahahaha Rusek, nie wiem co bierzesz, ale nieźle cię pojebało, możesz tylko pomarzyć o naszych terenach.
Podobno marzenia się spełniają, a więc zaraz je spełnię. Ktoś dzwoni? Teraz? Halo? Jesteś pewien? Cholera, dobra, już się wycofuję. Macie szczęście, że muszę się zająć protestami w Moskwie, jeszcze tu do was wrócę. Cholera, akurat teraz musiały wybuchnąć zamieszki, muszę szybko zrobić porządek. Ciąg dalszy nastąpi.